Cześć moi drodzy, większość twarzy już mam zrobioną i to napiszę Wam na blogu, czego użyłam i gdzie. I generalnie tak, ten tutorial <laughs> to jest taki... Ja Wam po prostu wyjaśnię tą technikę, z której ostatnio bardzo chętnie korzystam. W ostatnich dwóch filmach miałam w ten sposób pomalowane oczy, raz na żółto-zielono, raz na chyba pomarańczowo-różowo. I bardzo wiele osób prosiło, żeby pokazać, jak ten makijaż zrobiłam. Ten różowy mi się średnio podobał, szczerze mówiąc, dlatego go nie będę odtwarzać, tylko Wam powiem, czego użyłam w zamian za to, co tutaj, z czego tutaj będę korzystać. O tak, teraz odtworzę ten zielono-żółty, który mi osobiście bardzo przypadł do gustu i często z niego korzystałam w jakimś tam poprzednim czasie. I teraz tak, przejdę od razu do rzeczy po prostu. Dzisiaj używam bazy. To jest biała pomadka z Inglota. Sorry w ogóle, że paznokcie nie będą pasowały, ale takie życie. Używam tej pomadki z Inglota białej jako bazy na obie powieki. I teraz na pewno ktoś będzie pytał, czy ona ma jakiś numer. Oczywiście, że ma jakiś numer, wystarczy to wygooglać. Ale ja nie mam pojęcia, jaki to jest, dlatego że nie mogę z tego opakowania jej wyłuskać, więc tego Wam nie napiszę, chyba że mi się będzie chciało to wygooglać i wtedy Wam napisać na blogu. W co wątpię, <laughs> że znajdę tyle czasu. Nie, no dobra, może się postaram wyjątkowo raz i coś takiego zrobię. Dobra, i teraz bardzo cieniutką warstwę tej pomadki nakładam na całą powiekę. I dalej. Wezmę sobie pędzelek do rozcierania z Annabelle Minerals, taki cieniutki. I nim nałożę, jeśli nic tu nie wysypię, jeśli Was nie oślepię wszystkimi możliwymi lustrami na świecie, taki kolor, taki średni brąz z palety Guerlain. Jakikolwiek średni brąz, ten po prostu ja bardzo lubię osobiście. I nałożę go w załamaniu powieki. I to właściwie jest tylko po to, żeby odrobinę zaznaczyć, żeby odrobinę zaznaczyć to załamanie i żeby później mi się cienie lepiej rozcierały. Po prostu na tym to będzie taka podkładka do rozcierania, o tak powiedzmy. Swoją drogą piękny kolor. I ta technika, którą ja Wam teraz tutaj pokazuję, jest bardzo prosta i możecie użyć dowolnych kolorów. Można zrobić super naturalny makijaż właśnie w taki sposób, tylko że używając jakichś takich kolorów bardziej neutralnych. Ja jak już robię coś takiego, to ja w ogóle lubię kolorowe cienie, to już chyba wszyscy wiedzą, że mnie takie brązowe makijaże trochę nudzą. Od czasu do czasu fajnie, na klasyczną jakąś okazję też zawsze się maluję w taki sposób, ale na co dzień mam taką sytuację, że mogę sobie pozwolić na to, żeby się malować bardzo kolorowo i też tak staram się robić, bo sprawia mi to przyjemność.
Dobra, no i mamy to. Teraz dalej. Wezmę sobie cień, który jest takim cieniem niestety już niedostępnym. To jest cień z Inglota w kolorze 340. To jest taka bardzo ciemna, głęboka zieleń. No, mnie urzekł po prostu, jak go zobaczyłam, jeszcze do tego on był chyba przeceniony, to stwierdziłam, że to jest po prostu to, idealny cień. I jego będę nakładać takim malutkim, to jest pędzelek do ust bodajże, któremu obcięłam czubek z jakiegoś zestawu takiego z Allegro, bardzo, bardzo niedrogiego. I strząsnę nadmiar na dłoni i ten kolor nałożę w wewnętrznym kąciku, tylko nie w całym wewnętrznym, tylko na ruchomej powiece w wewnętrznym kąciku. I jego staram się tak jakoś, nie wiem jak to powiedzieć, upakować tu w tym miejscu. Zaraz i tak go rozetrę, ale staram się ten kształt nadać właśnie w taki sposób. I to samo zrobię w zewnętrznym kąciku. I ten makijaż na początku wygląda strasznie, więc się nie przerażajcie i nie rezygnujcie od razu, tylko spróbujcie chociaż jedno oko zrobić do końca i wtedy ocenicie, czy to jest coś dla Was, czy nie. Środek zostawiam pusty. I teraz wezmę ten sam pędzelek, którym cieniowałam wcześniej. Nic już na nim nie ma, strząsnęłam resztę na dłoni i postaram się tutaj go troszeczkę ten kolor rozetrzeć, żeby te brzegi były bardziej, no nie wiem, miękkie powiedzmy. Dobra. I teraz w tym momencie przyjdzie mi, w ogóle chyba zrobię jedno oko i potem dogram drugie i do Was wrócę, bo ostatnio edycja mnie tak męczy, tak mi to dużo czasu <laughs> zajmuje. Przepraszam, że jestem taka leniwa i trochę mi się nie chce, ale no, naprawdę to jest wyczerpujące. Teraz sobie wezmę taki pędzelek z Inglota w 13P, taki bardzo, bardzo malutki i żółty cień z palety, która też jest już niedostępna nigdzie, więc bez sensu Wam podawać numerki, ale no, jakikolwiek żółty cień, jakikolwiek zielony cień, jakikolwiek brązowy i perłowy, no nie wiem, jakiś tam, wybierzcie kolor. Aha, miałam Wam powiedzieć oczywiście, że tego nie zrobiłam. Zamiast białej bazy w tamtym makijażu kolorowym, różowym, użyłam kredki z Inglota do ust w kolorze 11, takiej koralowej, matowej. Zamiast tego cienia ciemnozielonego użyłam koloru, już Wam mówię, też z Inglota, takiego różowego z tych potrójnych, jest chyba tylko jeden, więc na pewno sobie znajdziecie. I na środku powieki, o rany, i na środku powieki wykorzystałam pomarańczowy cień, który sama sobie zrobiłam z innych moich cieni. I to wszystko roztarłam chyba tym samym brązem, którego używam dzisiaj. I teraz tutaj na środku tej powieki tak upakuję ten żółty kolor. Na razie się nie martwcie rozcieraniem, bo to jest jeszcze taka, że tak powiem, faza wstępna tego tutaj całego działania. Mam nadzieję, że nie wypadam z kadru, bo sobie dzisiaj położyłam bez sensu daleko Moje kosmetyki i mam nadzieję, że jakoś tam mi się uda przez to przebrnąć. Dobra, i teraz znowu wezmę sobie ten pędzelek do rozcierania i delikatnie rozetrę granice. Ale delikatnie, żeby tego mocno jakoś tam nie... no, żeby tego nie rozetrzeć tak zupełnie, żeby widać było, gdzie jest żółty, a gdzie jest zielony. I teraz odrobinę przejadę sobie tutaj w tym załamaniu, żeby to ładnie się roztarło. Dobra, teraz zrobię drugie oko i zaraz do Was wrócę. Dobra, to mamy tyle. I teraz zrobię sobie wewnętrzną, że tak powiem, powiekę. I do tego celu, w ogóle ostatnio mi się tak podoba ten pomysł, ktoś mi podpowiedział, ktoś z Was mi podpowiedział to. Ja bym w życiu tego nie zrobiła. I zawsze wydawało mi się, że, znaczy zawsze, nie wydawało mi się, że coś takiego jest możliwe, że mi się uda. I teraz moment, bo oczywiście, że zgubiłam to, co chciałam użyć. Dobra, jest okej. To teraz tak, żelowy eyeliner czarny, to jest numer 010 z Catrice. Ja bym nie powiedziała, że on jest taki super, jak wszyscy o nim mówią. No, w każdym razie wykorzystam sobie czarną kredkę, obojętnie jaką, ona jest tylko jako narzędzie. Zanurzę ją właśnie w tym linerze i pomaluję sobie nim linię wodną górną i dolną. Zacisnę mocno powiekę i wtedy większość się odbija u góry. Jak macie bardzo duże oczy, to możecie sobie zrobić czarną kreskę u góry. Ja tego nie zrobię, bo kiedy otwieram oczy, to mojej ruchomej powieki aż tak dużo nie widać. W związku z czym jakbym sobie zrobiła czarną kreskę, to już w ogóle nie będzie widać tego koloru. W ogóle to jest super patent z tą kredką, bo naprawdę jest o tyle przyjemniej niż pędzlem skośnym. W ogóle mi to nie podrażnia skóry. No super, naprawdę. Dziękuję osobie, która mi to poleciłaś. Dobra. To mam coś takiego. I teraz dalej. Resztką tego, co zostało na kredce, przyciemnię sobie dosłownie odrobinkę zewnętrzny kącik. I tak to zaraz będę rozcierać, więc nie musi być jakoś super idealnie. I ja tak gdzieś może z 1/4, może 1/3 długości tej linii na dole sobie zaznaczę, żeby nie przesadzić. I teraz wezmę ten pędzelek z zielonym kolorem, który miałam wcześniej i po prostu tutaj odrobinę to rozetrę. Na razie nic na tym pędzelku nie ma poza tą pozostałością zielonego cienia z wcześniej. Ale myślę, że więcej nic tutaj nie będzie potrzebne, chyba że naprawdę już jakoś tak nie będzie mi się to chciało ładnie rozetrzeć. I to rozcieram tak no maksymalnie do połowy oka, żeby też nie przesadzić.
Generalnie bym tutaj wzięła jakąś bardziej, no nie wiem jak to powiedzieć, delikatną końcówkę, no, <laughs> pędzelek, żeby był troszeczkę bardziej miękki, ale dopiero co wyprałam wszystkie moje pędzle, to są jedyne suche, więc muszę sobie poradzić tak. A chociaż ostatecznie mogłabym jeszcze wziąć patyczek kosmetyczny, ale też nie chcę mi się po niego iść. Dobra. To mamy coś takiego. Ja tu oczywiście się staram zawsze połączyć górę z dołem, że tak powiem, żeby nie zostało dziury, żeby nie została tutaj dziura. I dalej. Wezmę sobie pędzelek z Inglota kolejny 11SS, też taki niewielki, tylko że trochę z dłuższym włosiem. I cień z Inglota w kolorze 110. To jest taki jasny, cielisty, perłowy kolor. Jego nałożę tutaj w zewnętrznym kąciku, dalej niż ten zielony kolor, żeby mocno rozświetlić tą okolicę. Jak macie bardzo blisko osadzone oczy, to nie będzie jakoś super atrakcyjny makijaż, bo ten ciemny jeszcze, ten ciemny kolor jeszcze je trochę zbliży. Ale jak macie oczy na przykład podłużne, takie bardzo mocno podłużne i chcecie, żeby się wydawały bardziej okrągłe, to to jest super patent. A tamten różowo, taki różowo, pomarańczowo, tam chyba jeszcze takiego cienia użyłam, wydaje mi się. Tak, takiego no, miedzianego. On by super wyglądał u dziewczyn z niebieskimi oczami albo z zielonymi. I teraz ten sam cielisty cień nakładam, cielisty perłowy nakładam na dolną linię rzęs. Troszeczkę też tak gdzieś do połowy oka, a co tam. I tutaj staram się rozetrzeć tą granicę. Dobra, i teraz to wszystko, żeby było... Tutaj mi się zrobiła taka malutka przerwa jakby między tym zielonym i brązowym, to teraz, żeby to wszystko było takie bardziej delikatne, łagodne, żeby trochę płynniej przechodziło, wezmę znowu tą paletę z Guerlain. I teraz skorzystam z tego cielistego koloru. I na tym samym pędzlu, którego używałam do rozcierania na początku, wezmę sobie trochę tego koloru i rozetrę wszystkie granice, żeby to było takie bardziej, no, rozmyte, <laughs> najprościej mówiąc, rozmyte, roztarte. Najpierw rozetrę sobie tutaj granicę między tym jasnym brązem i zielenią. Trochę rozetrę sobie też tutaj ten ciemny kolor na dole. To jest w ogóle bardzo miękki pędzel, on się świetnie nadaje do rozcierania i nawet tutaj pod dolną linią rzęs, gdzie mi zawsze ostre pędzelki powodowały, że oczy łzawiły, to przy tym nie mam tego kłopotu. Jest super. W ogóle jeżeli słyszycie wiatrak od... dźwięk wiatraka, no to jest ustawiony zaraz za aparatem taki wiatraczek ekstra dodatkowy do naszego komputera, żeby no, żeby się nie wyłączał, jak się gra, tak, że nie przejmujcie się tym dźwiękiem, on nie jest jakiś tam taki dramatyczny, żeby się nie dało go znieść. Przynajmniej mi się tak wydaje. Albo może się przyzwyczaiłam po prostu. Dobra. I teraz tak jak mówię, jeżeli macie bardzo, bardzo duże oczy, to możecie sobie zrobić kreskę czarną, ja tego nie zrobię, albo zieloną, ja tego nie zrobię, bo moje oczy, po prostu nie będzie tego widać. I teraz tylko podkręcam rzęsy i nałożę tusz. Generalnie można sobie jeszcze zafundować na tej środkowej części jakiś cień, który jest perłowy albo metaliczny. Ja akurat w tamtym makijażu wykorzystałam tylko maty, tak jak teraz tutaj widzicie, matowy żółty i matowy zielony, bo mi się lepiej trzymają i bo ja się lepiej czuję w takich kolorach. Ale jeżeli macie ochotę właśnie jakąś tam iskierkę dołożyć, to na tej środkowej części to się na pewno dobrze sprawdzi. Tak jak mówię, w tamtym różowym makijażu na środku powieki miałam właśnie taki miedziany, błyszczący kolor. I on się no, po prostu lepiej wygląda, jak jest na tej środkowej części powieki. Jak sobie go dacie tutaj w te załamania, to w te zewnętrzne kąciki, to nie jest aż tak... Nie sprawdza się aż tak dobrze, no sorry, przepraszam. Ja zawsze jak chcę już coś powiedzieć mądrego, to mi się nigdy nie udaje. <laughs> Ok, i teraz z tego tuszu nakładam jedną warstwę, za chwilę jak to podeschnie trochę, to nałożę sobie pewnie drugą. Ale to już nie będę Was męczyć, żebyście tego nie musieli oglądać. I nałożę też trochę na dolną powiekę. Ale też nie za dużo, bo i tak ona jest dosyć ciemna. I teraz ja jeszcze, gdybym chciała zaszaleć, to wzięłabym ten żółty kolor i nałożyłabym go jeszcze tutaj na dole w tym kąciku zewnętrznym i właściwie chyba to teraz zrobię, ale tak wygląda ten makijaż, który zrobiłam wtedy do poprzedniego któregoś filmu. Zostawię link w opisie filmu na dole. I ja bym sobie jeszcze teraz tutaj dołożyła trochę tego żółtego, ale to tylko dlatego, że ja to lubię i wydaje mi się, że tam by to po prostu dobrze się sprawdziło. No, wygląda spoko. Czyli ten żółty tutaj przyszedł na dokładkę. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że te osoby, które chciały się dowiedzieć, jak taki makijaż można wykonać, nie są zawiedzione i że jak tak zrobicie sobie w domu, jak się pomalujecie, to gdzieś tam, nie wiem, na Facebooku albo na maila wyślecie mi zdjęcie, bo ja naprawdę zawsze bardzo chętnie oglądam wszystkie Wasze jakieś tam rekreacje tego, co mi się tam udało zrobić. Zrobiłam do tego cieliste usta, dlatego że wydaje mi się, że jeszcze jakiś mocny kolor to już byłoby trochę za dużo nawet jak na mnie. Chociaż kto wie, jak wyłączę aparat, to jeszcze wszystko się może zdarzyć. Tymczasem życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi i do zobaczenia następnym razem. Na razie!